O dzień dobry. Uby. O właśnie, o, dzień dobry. A u mnie cyk, a u mnie fół i zaraz kurwa co pod ręką i dziewru, bo u mnie luks i hopsasa i wszystko to, co majster chciał to ma. No, to ja robiłem. Hej, to jest tam wieczornie wody, siewna koniako za